Cześć w kolejnym filmie. Pokażę Wam, co się zmieniło przez ten czas, kiedy mnie nie było. Maurelas, zobaczcie, jakiego ładnego listka rozwija. Mimo że już go nie podlewam drugi tydzień, to on i tak wodę ciągnie jeszcze cały czas. Mandarynki. Do szklarni trafił zbiornik na wodę. On jest tu wyizolowany od kominka, także nie powinno się nic złego dziać. W razie czego jeszcze go troszkę odsunę. I, i myślę, że będę miał taką w miarę cieplutką wodę do podlewania roślin w okresie zimowym. Wyizolowałem już to, co trzeba było wyizolować. Myślę, że nic więcej nie potrzeba. Tutaj sobie założyłem jeszcze taki zegar, który mniej więcej pokaże mi, jaka temperatura jest w tej komorze, gdzie ciepłe powietrze się będzie gromadziło. Komin jest już wyprowadzony. Proszę bardzo. No a dzisiaj wziąłem się za chodniczek. Wylewam sobie tutaj ten chodniczek dookoła szklarni. Tu jeszcze mi zostanie do obrobienia ta część. I już będę miał w miarę porządek. Dużo mi już nie zostało. Będę musiał tą blachę później sobie pomyć. A tutaj zrobię chodniczek. W tym miejscu zostawię sobie taką wąską grządkę, że tak powiem. Coś tutaj będzie posadzone w szpalerze. I tu w, tej, tu w tym miejscu będę dalej wylewał fundamencik pod garaż. Chcę sobie kupić garaż aluminiowy z takiej blachy, z jakiej mam zrobioną szklarnię. Myślę, że to będzie tu ładnie zgrywało kolorystycznie. Zobaczcie, jakie piękne kolory liści. Tulipanowiec, klon. Pięknie to wygląda. Polska złota jesień. Na razie jeszcze jest tu bałagan trochę. Przeniosłem kompostownik i powiększyłem. Praktycznie jest już wypełniony. Zostanie mi tutaj ta przestrzeń do zagospodarowania. No i za szklarnią.
Zagruzowane, także myślę, że będzie dobrze. Tu w tym miejscu stanie zbiornik na wodę. Będzie podłączony do tej rynny. Także działamy dalej. Może jeszcze w środku Wam pokażę. Raz jeszcze, bo już większość roślin tutaj trafiła. Wentylator oczywiście chodzi. W szklarni jest temperatura przy gruncie siedemnaście stopni. Skończę ten chodniczek z boku szklarni, to następny etap prac to będzie rozbiórka tej kostki, części tej kostki w tej szklarni, bo jest jej tu zdecydowanie za dużo. Muszę wywalić część tej kostki, przynajmniej połowę, i wtedy zrobi mi się większa przestrzeń do nasadzeń. Wtedy będę mógł tu faktycznie taką dżunglę sobie stworzyć, bo na razie to... No kurczę, no nie przemyślałem tego. Mało miejsca jest. Już chciałem drugą szklarnię dobudowywać, ale tak przemyślałem temat, że jasne, przydałaby się jeszcze jedna, ale myślę, że jak zredukuję ilość tej kostki tutaj na podłodze, to się dużo, dużo więcej miejsca zrobi. A swoją drogą mam pytanie. Miechunka peruwiańska, powiedzcie mi, czy to jest roślina jednoroczna? Bo ja sobie jedną z nich wsadziłem do szklarni i tak się zastanawiam, czy ona mi tutaj po prostu zimę przetrwa i w przyszłym roku również będzie rosła. Nie mam pojęcia, powiem szczerze. Zobaczymy. To Amarillo. Wniosłem do, do, do szklarni sobie oczywiście bluszcz. On by lekko przezimował na zewnątrz, ale chcę, żeby mi się troszeczkę jeszcze tutaj rozrósł przez zimę i mam już zaplanowane miejsce dla niego. No dobra, to by było na tyle. Taki film o niczym tak naprawdę. Biorę się za chodniczek. Do zobaczenia, cześć.